Witamy na Hornigach. W tym roku znowu podjęliśmy się wyzwania stu ton na he-, z hektara ogórka. Tutaj właśnie jest pan i właśnie razem z firmą P N O S będziemy działać i starać się wyprodukować te sto ton ogórka na zagonach stworzonych na folii biodegradowalnej z firmy Agrimpex.
Do projektu wdrożyli, wdrażamy pięć odmian ogórków hodowli P N O S Ożarów. I odmiany, które wdrażamy do projektu, są to odmiany z tak zwaną przewagą kwiatów żeńskich, a zatem odmiany, które przede wszystkim przeznaczone są do kiszenia, również pod wszelkiego typu konserwowanie, czy na świeży rynek. Odmiany grubobrodawkowe, jeśli chodzi o kolor zieleni, jaśniejsze do ciemniejszego. Jeśli chodzi o odmiany, podstawową odmianą, którą chcemy tu przede wszystkim sprawdzić, jest odmiana Zefir. Jest to mieszaniec z przewagą kwiatów żeńskich, wczesny, do bardzo długiego zakiszania, takie przeznaczenie i tak go plantatorzy plasują. Drugą odmianą, którą chcemy też tu i przetestować i jednocześnie udowodnić, iż może być sto ton z hektara, jest odmiana Lokata. Jest to również odmiana z przewagą kwiatów żeńskich. Trzecią odmianą, która również doskonale się zakisza, jest odmiana Ikar. Jest to mieszaniec e, głównym przeznaczeniem e, kiszenie i konserwowanie. E, czwarta, myślę, że e, o najjaśniejszej skórce, odmiana Portal. Jest to również mieszaniec kwiatów, e, mieszaniec kwiatów z kwiatami żeński, kwiatów żeńskich i nasza najnowsza odmiana, odmiana Apollo. Jest to mieszaniec najnowszy. Tu chcemy sprawdzić jego przydatność do warunków. Jest to najmłodsza odmiana u nas w okresie testowania, w tej chwili trzeci rok i już wdrażania w przyszłym roku do komercyjnego handlu.
W tym roku na, trochę nasza technologia się zmieni. Dalej będzie to folia biodegradowalna. Będziemy formować zagony, myślę, że w granicach metra osiemdziesięciu od osi do osi. Otwory na rośliny będą co dwadzieścia pięć centymetrów, tylko w tym roku nie robimy rozsady tego ogórka, tylko będziemy wysiewać go bezpośrednio w zagon w ilości dwóch nasion w jeden otwór, czyli będzie około ośmiu roślin na metrze bieżącym zagonu. Nawożenie znowu będzie współpracowała z nami firma Yara. Już zostały zrobione badania gleby na zawartości składników mineralnych, na zawartość gleby sor-, wartości sorpcyjnych gleby i firma Askrop, która będzie dbała o stymulację i odpowiedni wigor naszych roślin. Zapraszamy do śledzenia w następnym materiale. Pewnie e, ktoś z firmy Askrop i z firmy Yara opowie właśnie, jak będziemy zakładać te zagony, jakie poszło nawożenie i jak poprawiliśmy strukturę gleby, a gleba jest jaka jest.
No i oczywiście będziemy chcieli jeszcze być przy siewie, tak abyśmy widzieli też, jak są rozłożone edliny, jak są rozłożone zagony, jak jest siany ogórek, tak abyśmy również widzieli usytuowanie tej plantacji.
Zgadza się. Będziemy na bieżąco.
Tak jak powiedziałem, w materiale odmiany, które chcemy, odmiany, które chcemy tu, aby e, służyły Wam przede wszystkim. Doświadczenie jedna rzecz, ale najważniejsze jest dla mnie, żeby plantator był zadowolony z plonu, bo żadne doświadczenie nie odzwierciedli później plonowania.
Zgadza się.
Jeżeli będziecie zadowoleni i, i ta wiedza zostanie przekazana dalej, to na pewno inni też skorzystają i z Waszych rad. Dlatego dobraliśmy takie odmiany z numerem jeden u nas w produkcji, czyli odmianą Zefir, które powinny bezproblemowo również tu na Waszych polach dać sobie spokojnie radę z założeniami.
Zgadza się. Jesteśmy zadowoleni. Teraz tylko, żeby też pogoda nam sprzyjała, bo od pogody jest zależne wszystko.